I teraz widzimy bezpośrednio. Tutaj wyszło tak, tutaj wyszło tak, widzisz?
Trochę się bardziej poruszył niż za pierwszym razem.
Dzień dobry, witamy wszystkich na kanale. Dzisiaj na strzelnicy A W F w Warszawie. Gościnie z nami Przemek, siemano. E, oczywiście bardzo dobrze znany w branży YouTube'a e, jako U F O Team, także zaglądajcie e, do, do, również na kanał. E, dzisiaj co będziemy robić? Będziemy, będziemy testować, będziemy strzelać do piłki?
No co będziemy robić? Dobre pytanie. Co tutaj?
Może do piłki też, ale, ale głównym e, naszym zadaniem będzie na dzisiaj strzelić do wojskowego hełmu. Sam jestem ciekaw, czy kula przejdzie. Jakie masz propozycje?
Ogólnie co? Mamy pistolet, mamy karabinek. Wybór nie jest zbyt duży, ale będziemy walczyć tym, co mamy. Sam jestem ciekawy, nie mam pojęcia, jaka to jest klasa tego. Nie jest tutaj też napisane, nie? Czy tam trzy A, czy cztery, czy cokolwiek, chociaż hełmy zazwyczaj tam gdzieś są trzy A. Piłka tutaj perfekcyjnie nam odzwierciedli <laughs> tutaj pustą głowę.
Podpadniemy, podpadniemy trochę tutaj e, tym e, fanom Barcelony, ale na pewno zyskamy na, e, u fanów Realu Madryt.
Tak.
Także e, piłka będzie imitacją głowy. Zrobimy też, żeby trzymała się mocno. I co? I zaczynamy. Także strzelimy sobie, e, myślę, że pod różnym kątem. Strzelimy i z tyłu, i z przodu. Wiadomo, że ta e, twardość będzie no, ta sama, ale zobaczymy po prostu, jak to przechodzi. Jak stawiasz? Przejdzie czy nie przejdzie?
Jeden rodzaj amunicji mamy F M J, zwykły, taki najpopularniejszy, także to zwykły pocisk sto dwadzieścia cztery, chyba czy tam sto piętnaście, zaraz, zaraz się okaże. Ja obstawiam, że dziewiątka nie przejdzie. Że nie przejdzie, że tak nawet takie bezpośrednie trafienie, bo tam ją tak ustawimy sobie fajnie, że obstawiam, że, że nie przejdzie, ale
E, strzelimy z, ja, z jakiej odległości strzelamy? Strzelmy może dziesięć metrów.
to piętnaście zaczniemy.
Dobra, piętnaście metrów strzelimy z pistoletu, piętnaście metrów z karabinu. No i zobaczymy. Ja stawiam, że z karabinu na pewno przejdzie.
Karabinu to obstawiam, że na, że na wylot się hełm nie poruszy nawet. Nie?
Okej, dobra. Wkładamy piłkę, ją zaraz wgniotę w ten hełm.
Nie to, żeby, żeby nie pękł, nie?
<laughs> Będzie, wiesz, wiesz, w wojsku nieraz jest tak, że dostaniesz za duży hełm, kurwa, i tylko kawałek, to, kawałek głowy tylko wystaje stąd.
Tak. Tak, tak. Ja pamiętam, taka dziewczyna była, jak byłem na służbie przygotowawczej, miała metr pięćdziesiąt i miała taki za duży hełm, to wygląda jak pieczarka taka biegająca.
A, na, a u mnie na przygotowawczej był gościu, że miał tak wielki, kurwa, łeb, że, że największy hełm mu nie wchodził. Wiesz, tak fajnie, że miał te czoło tak odsłonięte, nie?
Jako mała ciekawostka, pewnie większość osób oglądających to zna takie parametry, ale tutaj był mierzony ten pistolet, to jest lufa pięć dwadzieścia pięć cala, prędkość wylotowa pocisku takiego sto piętnaście grainów, dokładnie takiego jak ten, to było trzysta pięćdziesiąt metrów na sekundę, także można sobie obliczyć tutaj, jak ktoś chce, jak ktoś lubi takie matematyczne rzeczy, generalnie no taki pocisk dosyć szybki jest z takiego pistoletu, zobaczymy, jak to się sprawdzi.
No cóż, jest trafienie, idziemy zobaczyć, co się stało.
Trochę obróciło mu głowę, ale ciekawe, czy piłkę przebiłeś.
Nie, piłka widzę, że, że jest cała raczej.
Ty! Odwróciła...
Nie, patrz, jest, <laughs> jest, jest dziura, ja widzę, ja widzę to, patrz, jest.
Ty, przeszło, patrz. Jest, patrz.
Ej, ale to jest przód czy tył?
To jest...
To tak, przód.
To jest przód, to jest przód.
Okej, czyli to tutaj.
Tutaj masz, tutaj nawet masz na ten, y, miejsce na mazaki, nie?
Okej, okej, czyli po prostu...
Patrz.
Czyli nie przeszło. A piłka?
Nie, nie przeszła. Piłka nie, piłka nawet nie ruszona.
Piłka nieruszona.
Ty, czyli nie przeszło. Dziewiątka nie przeszła.
Ale wiesz co, spróbuję jeszcze bardziej może tak centralnie tutaj w środek.
Dobra.
Tutaj tak wiesz, mogło...
Faktycznie ona mogła pójść...
Tutaj sobie po metrów poleci.
Yy, tak, może, mogła, mogła poślizgu jakiegoś dostać czy coś, nie?
Tak, a zobaczymy bezpośrednio w czoło, zmniejszymy dystans do dziesięciu metrów.
Wiesz co, ale teraz zróbmy w tył walnijmy, nie?
Tył. No.
Okej.
I jeszcze jeden strzał, idealnie w środeczek.
Przeszło, uderzył. Czekaj, to jest przód, tutaj uderzyło.
Mhm. A w ogóle ten otwór jest mega malutki, nie? Nie jest to takie, że...
Ty, wiesz co? Ściągnijmy tego kondona. I teraz widzimy bezpośrednio. Tutaj wyszło tak, tutaj wyszło tak, widzisz? I teraz widzimy bezpośrednio. Tutaj wyszło tak, tutaj wyszło tak, widzisz?
Zobacz, czy to jest od tego? Brutalna siła została użyta wobec hełmu.
Środki przymusu bezpośredniego.
<laughs> Tak zwana technika.
<laughs>
Okej, czyli mamy odkształcenie takie.
Tak.
Tutaj jest jakieś małe pęknięcie, ale jak najbardziej zatrzymany pocisk w obydwu przypadkach.
Tak, i nie przeszedł. Dobra, teraz co? Strzelimy z karabinu, ee, z pocisku dwa dwa trzy.
To dziesięć i pół cala karabinek ogólnie moim zdaniem raczej hełm tego nie wytrzyma, pomimo tego, że to jest prędkość wylotowa, no wiadomo, e, chyba siedemset trzydzieści metrów na sekundę z tego, co ostatnio mierzyłem, tak mi się wydaje, że takie coś było, także jak na dwa dwa trzy to jest stosunkowo wolno, ale no strzelimy tam z piętnastu metrów, więc wydaje mi się, że po prostu przeszyje to jak po prostu, wiesz, strzał.
No aż jestem ciekaw.
Nie, że nic, nic nie zostanie, nie?
Próbujemy. Próbujemy.
Pod spód poszło.
Ja.
Celowałeś w środek idealnie?
Kurwa.
Czy to było? Czy to jest teraz? Nie wiem, ja, ja się już pogubiłem.
Nie, to jest teraz chyba.
To jest teraz? Tak, to jest, te, to jest teraz.
Tak, patrz.
Ty, ja myślałem, że ty strzeliłeś w piłkę, nie?
No.
Bezpośrednio, że poszło pod spodem, a to tak przeszyło ten hełm, że po prostu...
Patrz. Ale przeszło, ale przeszło, zobacz, przeszło na wylot w dwie strony.
I w ogóle się hełm nawet nie ruszył, że ja myślałem, że piłka tylko dostała, nie? I pękła.
Tak.
<laughs> No, także ty zobacz, to jest krótka lufa, to jest połowa prędkości wylotowej praktycznie dwudziestocalowego A R-a, nie?
Ale jaja.
Więc to jest dużo, dużo, dużo słabsze niż normalny A R.
Tak.
No to jest, zresztą możesz po, po, pokaż w porównaniu do ciebie, jak wygląda ten karabinek, nie? To jest dziesięć i pół cala, to jest króciutki jak normalnie, jak kruciak, nie?
No tak.
Więc dwadzieścia cali to by to, to w ogóle, wiesz, zmiażdżyło.
Dobra, lecimy. Odległość mniej więcej dwadzieścia pięć metrów.
Trochę się bardziej poruszył niż za pierwszym razem, ale no cóż, widać idealnie na środeczku, widać tylko, że po prostu lakier znikł, dziurka, także ten strzał, e, czekaj, teraz tego idealnie trafiłeś w czerep, dostał na bok, o, to był ten, nie?
Tak.
I ten pocisk wyleciał, e, praktycznie zmienił tor lotu pocisku i wyleciał tutaj e, bokiem.
Tak.
I tylko musnął go, nie?
Ty, faktycznie, ale odkształcił, no.
No.
W każdym bądź razie co? No, przechodzi, nie?
To przechodzi, ale...
dwa dwa trzy bez, bez problemu przechodzi. A taka w ogóle ciekawostka, nawet na naszym, na, na naszym kanale jest odcinek z moim kolegą Bodziem, który w Afganistanie dostał bodajże z siedem, tak, z siedem sześćdziesiąt dwa, no bo tam z pięć pięćdziesiąt sześć nie strzelają. Z siedem sześćdziesiąt dwa dostał w, w głowę w Afganistanie, ale yy, pocisk spadał pod kątem. I on wpadł pod kątem i się wbił, nie przeszedł.
Bo to dużo zależy od szczęścia, nie? Tak jak ty pierwszy, ja pierwszy strzał strzeliłem z pistoletu, poszło w ogóle górą, nie?
Tak.
Być może z karabinka też jakby jakoś tak się msknęło, to by poszło.
Tak, no jak zależy jak właśnie kąt.
Jak w ruskich czołgach kiedyś, nie? Że pancerz był pod skosem. To, to podobnie.
Tak, jak ten, jak, no zależy jak o, o, o ten, o tor lotu pocisku, zależy jak leci. Jeżeli leci bezpośrednio, to
Jeszcze weźmy to pod uwagę, że na przykład ruski ten kaliber pięć czterdzieści pięć jest jeszcze gorszy, jeżeli chodzi o przebijanie. Gorszy pod względem przebijania balistyki, że po prostu przeszywa wszystko, nie? pięć czterdzieści pięć to jest, no siedem sześćdziesiąt dwa też jest przecież, nie?
tak, tak.
Z rdzenią.
Tak, też zależy od amunicji, nie?
Tak, to jest zwykła amunicja cywilna, która to przebija, po, po prostu nawet nie zauważyła, że to przeszła przez to, nie?
Dokładnie.
I tu mamy przykład na to, jak wiele osób właśnie myśli, że zakładamy na siebie hełm czy jakąś tam kamizelkę i stajemy się kuloodporni od razu. To jest przykład, że no, hełm wielki, ciężki, niewygodny. No a pięć pięćdziesiąt sześć nie za bardzo zauważyło w ogóle, że tutaj przedostało się na drugą stronę, także nie jest to gra, nie jest to Call of Duty, nie jest to C S, nie jest tak, że trzy strzały dopiero rozbijają pancerz. Niestety no w takim, takim przypadku wojskowy hełm dobry, porządny, twardy, dziewiątkę zatrzymuje, ale dwa dwa trzy, no już kaliber pośredni przeszedł na wylot.
Dobra, dochodzimy do końca. E, Sami widzieliście e, tą balistykę mm, i widzieliście odporność tego hełmu. E, Przemek, według Ciebie sprawdził się czy nie?
No tak i nie, no jest duży, ciężki i nie zatrzymuje e, kulki dwa dwa trzy, ale dziewiątkę jak najbardziej, także no na swoje możliwości jest ok.
Jakby nie było, e, hełm nie tylko służy do, znaczy służy, on ma służyć ogólnie do ochrony naszych e, głów, ale bezpośrednio przed pociskiem, no ciężko, żeby, e, żeby tak e, każdy pocisk e, po prostu wyłapał i, e, i tyle. No jest też...
Słabo, sła-, słabo, bo w Call of Duty to trzeba było trzy razy strzelić, nie?
A no właśnie, a w sta- i jeszcze tam były inne, ale w stalowych hełmach jest taki dzyndzel u góry, że jak e, za długo go nosisz, to masz wrażenie, że on ci się wkręca w górę głowy, nie?
<laughs> Żeby przebić.
E, Chciałem jeszcze tutaj nadmienić, że e, na strzelnicy tutaj właśnie A W F w Warszawie e, są zniżki dla mundurowych, e, również e, jest realizowana opcja z kartami mundurowymi, także zapraszamy. E, Też ceny są...
Nie, fajny obiekt w ogóle, ciepło, jest zimno na zewnątrz, a tutaj nie nagrywamy tego w lato jak coś, także
Tak. Tak, myśmy w ogóle mieli dzisiaj nagrywać właśnie na zewnątrz u Ciebie, ale z tego względu, że akurat A W F, y, była taka opcja, że możemy tutaj strzelić, ugościli nas bardzo wzorowo, to dziękujemy bardzo, polecamy.
no, ugościli nas, ugościli nas wzorowo. Dobra wentylacja, generalnie to jest duży plus, jeżeli chodzi o strzelnicę. Nikt nie wie, że tutaj chyba, że można strzelać, bo ja jestem z okolic i nie wiedziałem, a na pewno będę tutaj wpadał, bo fajny obiekt.
Dokładnie. Także trzymajcie się, do następnego, cześć.